Franz Kafka, Proces. Czyta Michał Białecki. Rozdział pierwszy. Aresztowanie, rozmowa z panią Grubach, potem panna Bürnster. Ktoś musiał zrobić doniesienie na Józefa K., bo mimo że nic złego nie popełnił, został pewnego ranka po prostu aresztowany. Kucharka, pani Grubach, jego gospodyni, przynosząca mu śniadanie codziennie około 8 godziny rano, tym razem nie przyszła. To się dotychczas nigdy nie zdarzało. K. czekał jeszcze chwilę. Widział ze swego łóżka starą kobietę z przeciwka, która obserwowała go z niezwykłą ciekawością. Potem jednak głodny i zdziwiony zadzwonił. Natychmiast ktoś zapukał i wszedł mężczyzna, którego jeszcze nigdy w tym mieszkaniu nie widział. Był wysmukły, a jednak silnie zbudowany. Miał na sobie czarne, obcisłe ubranie podobne do stroju podróżnego. Zaopatrzone w różne kieszenie, fałdy, guziki i sprzączki oraz pasek. Także wyglądało nadzwyczaj praktycznie, mimo iż nie było wiadome, do czego by mogło służyć. Kto pan jest? Zapytał K. i natychmiast podniósł się w łóżku. Mężczyzna jednak zbył to milczeniem, jak gdyby i tak trzeba było pogodzić się z jego obecnością, i spytał tylko. Pan dzwonił? Niech mi Anna przyniesie śniadanie, powiedział K. I starał się tymczasem, milcząc i natężając uwagę, dociec, kim właściwie jest ów człowiek. Ale ten nie liczył się z jego ciekawością, lecz podszedł do drzwi, które na pół uchylił, aby komuś, kto widocznie stał tuż za nimi, powiedzieć. On chce, by Anna przyniosła mu śniadanie. W pokoju przyległym dał się słyszeć chichot, ale sądząc z głosu trudno było poznać, czy to śmiała się jedna osoba, czy więcej. Choć obcy człowiek nie dowiedział się właściwie nic, czego by już przedtem nie wiedział, zwrócił się do K., oznajmiając. To jest niemożliwe. O, to coś nowego, powiedział K. Wyskoczył z łóżka i wdział szybko spodnie.
Chcę jednak zobaczyć, kto tam jest w sąsiednim pokoju, a pani Grubach odpowie mi za to zakłócenie spokoju. Wprawdzie natychmiast uczuł, że nie powinien był tego głośno mówić i że przez to uznaje do pewnego stopnia prawo nieznajomego do nadzoru. Jednak nie wydawało mu się to teraz ważne. W każdym razie tak to widocznie nieznajomy zrozumiał, gdyż powiedział: nie zechciałby pan raczej tu zostać. Nie chcę ani tu zostać, ani z panem rozmawiać, dopóki pan mi się nie przedstawi. Nie miałem nic złego na myśli, rzekł nieznajomy i otworzył teraz dobrowolnie drzwi. Sąsiedni pokój, do którego K. wszedł wolniej niż chciał, wyglądał na pierwszy rzut oka prawie tak samo jak poprzedniego wieczora. Było to mieszkanie pani Grubach. Może w tym przeładowanym meblami, makatami, porcelaną i fotografiami pokoju było dziś nieco więcej miejsca niż zazwyczaj, ale nie można tego było zauważyć od razu, tym bardziej, że główna zmiana polegała na obecności jakiegoś mężczyzny, siedzącego przy otwartym oknie z książką, z nad której teraz podniósł głowę. Powinien pan był zostać w swoim pokoju, czy Franciszek panu tego nie powiedział? A dlaczego pan chce ode mnie, u licha? Rzekł K., wodząc oczami od nowego nieznajomego do tego, którego nazwano Franciszkiem, a który został w drzwiach. Przez otwarte okno znowu widać było w przeciwległej kamienicy starą kobietę, która z prawdziwie starczą ciekawością podeszła do okna, aby w dalszym ciągu wszystkiemu się przypatrywać. Ależ chcę widzieć panią Grubach, powiedział K. Zrobił ruch, jakby się wyrywał obu ludziom, którzy stali przecież daleko od niego, i chciał pójść dalej. Nie, rzekł człowiek przy oknie.